Łukasz Lubaczewski, przyjmujący eWinner Gwardia Wrocław. No dzisiaj zwycięstwo za trzy punkty, ale tak patrzę na ciebie i chyba najlepiej widać, że no było ciężko.
Jak to mówią, zwycięzców się nie ocenia, ważne są trzy punkty z takim, taką drużyną właśnie jak dzisiaj, z Avią Świdnik, który to jest bardzo dobry, bardzo, bardzo dobra drużyna. Więc wydaje mi się, że wiadomo, gra mogła wyglądać inaczej, ale jak tak, tak, tak grając, wygrywamy z taką drużyną, to tylko się cieszyć, jak, co będzie dopiero, jak będziemy grać jeszcze lepiej.
A powiedz, dzisiaj bardziej walczyliście z rywalem, czy ze swoimi chwilowymi słabościami?
Nie, no na pewno rywal postawił bardzo trudne warunki, ale na pewno też my sobie nie pomagaliśmy w tym, także walczyliśmy i z rywalem, i z samymi sobą, ale jak, jak, jak widać wygraliśmy.
Fajny był akcent, kiedy iskrzyło pod siatką w trakcie meczu, a po spotkaniu widziałem, że tam z Karolem Rawiakiem porozmawialiście już tak bardziej sympatycznie, no ale taka elektryka pod siatką też nakręcała to spotkanie.
No jasne, my z Karolem się znamy, by graliśmy razem w Nysie, mieszkaliśmy razem w Nysie, więc znamy się bardzo dobrze, przyjaźnimy się, więc to takie mecze jeszcze bardziej by powodują, że, że człowiek chce udowodnić temu koledze po drugiej stronie, więc to po prostu była taka bardziej zadziorna walka na, na boisku, a poza to przytulasy, chociaż oczywiście teraz nie można, ale <laughs> ogólnie do, dobre relacje.
Piątkowe zwycięstwo, chciałoby się powiedzieć weekend na odpoczynek, ale nic bardziej mylnego, w niedzielę kolejny mecz w Strzelcach Opolskich. No i co? Fizycznie damy radę?
No damy radę, tak zdecydowaliśmy się, że gramy to w tą niedzielę, więc myślę, że damy radę, jesteśmy przygotowani. Mamy szeroki skład, więc dzisiaj od, odpocząć, jutro mamy trening, tam pewnie jakiś delikatny, no i w niedzielę jedziemy i po zwycięstwo.
No i na koniec zapytam o wrocławskich kibiców. No dzisiaj już w mniejszości się pojawili, ale się jeszcze pojawili. No też trochę w ważnych momentach pociągnęli was do jeszcze większej walki. Szkoda, że ich nie będzie.
Nie, naprawdę tutaj chcę bardzo podziękować kibicom, że w ogóle się pojawili na, na tym meczu, bo wiem, jakie to, jakie to jest ryzyko i bardzo się cieszę i naprawdę myślę, że cała tutaj drużyna yy, bardzo dziękuję i obyśmy się zobaczyli jak najszybciej i trzymam za wszystkich kciuki, żeby każdy był zdrowy i żeby nikogo to nie dopadło i, i wrócimy silniejsi.